Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
God was calling us here and we were like, we're coming, we're going to be obedient to God's call.
Bóg nas tu wzywał, a my powiedzieliśmy, jedziemy, będziemy posłuszni Bożemu powołaniu.
For us, this was our place called there.
Dla nas było to nasze miejsce zwane tam.
The provision for the healing was in this place.
Zaopatrzenie dla uzdrowienia znajdowało się w tym miejscu i wiem, że zaopatrzenie dla naszej służby czy czegokolwiek, co Bóg chce, żebyśmy robili dla naszego celu, również jest tutaj.
And I know our provision for our ministry or what God wants us to do, our purpose is here too.
A teraz Andrew.
And now, here's Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing my teaching on spirit, soul, and body.
Dzisiaj kontynuuję moje nauczanie o duchu, duszy i ciele.
This is the beginning of my second week.
To początek drugiego tygodnia.
I tell you, this is my favorite thing to minister.
Mówię ci, to mój ulubiony temat do usługiwania.
I say that about a lot of stuff, but this was the foundation truth that changed my life.
Mówię tak o wielu tematach, ale to była fundamentalna prawda, która zmieniła moje życie.
This book right here, I guarantee you, if you read this book and if it doesn't light your fire, your wood is wet.
Ta książka, zapewniam cię, jeśli ją przeczytasz i nie rozpali twojego ognia, to twoje drewno jest mokre.
<laughs> This just changed my life, and I have had literally thousands, probably tens of thousands of people testify that this has set them free too.
To po prostu zmieniło moje życie. I tysiące, prawdopodobnie dziesiątki tysięcy ludzi powiedziało mi, że to uwolniło też ich.
So last week, I started my teaching on this, and I laid the foundation.
W zeszłym tygodniu rozpocząłem to nauczanie i położyłem fundament.
I talked about the basics of understanding you are a spirit that has a soul and you live in a body.
Mówiłem o podstawach, o zrozumieniu, że jesteś duchem, który posiada duszę i żyje w ciele.
And this is not the way most people think.
Nie jest to sposób, w jaki myśli większość ludzi.
Most people believe that the physical body and their soulish realm, what most people call the personality, they see that as the real them.
Większość ludzi wierzy, że fizyczne ciało i ich sfera duszewna, coś, co większość ludzi nazywa osobowością, widzą to jako prawdziwych siebie.
But the truth is, it's your spirit that's the real you.
Ale prawda jest taka, że to twój duch jest prawdziwym tobą i zanim narodziłeś się na nowo, ten duch był martwy, był z natury dzieckiem diabła.
And before you got born again, that spirit was dead. It was by nature the child of the devil.
Wielu ludzi tego nie rozumie.
A lot of people don't understand this.
Musisz być narodzony na nowo, ale kiedy narodziłeś się na nowo, otrzymałeś nową naturę i teraz w Jezusie Chrystusie jesteś zupełnie nową osobą.
And you had to be born again. But when you got born again, you received a new nature. And now in Christ Jesus, you are a brand new person. And I've already talked about that.
Już o tym mówiłem.
Let me just go through some of the verses that I used.
Pozwól, że przejdę przez niektóre wersety, których już użyłem.
I'm just going to quote these quickly and not give a lot of explanation because I dealt with this last week.
Szybko je zacytuję i nie podam zbyt dużego wyjaśnienia, ponieważ mówiłem o tym w zeszłym tygodniu.
But it says in Ephesians chapter 4, verse 24, to put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness.
List do Efezjan 4:24 mówi: i przyoblec się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga, w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
This term new man is referring to your spirit, the part of you that was born again, and it was created righteous and truly holy.
Termin nowy człowiek odnosi się do twojego ducha, tej części ciebie, która narodziła się na nowo i został stworzony sprawiedliwym i prawdziwie świętym.
It says in 1 John chapter 4, verse 17, herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as He is, so are we in this world.
Pierwszy list Jana 4,17 mówi: w tym jest doskonała miłość w nas, abyśmy mieli ufność w dniu sądu, że jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie. Nie tacy będziemy w przyszłym świecie, ale tacy jesteśmy w tym świecie.
Not so are we going to be in the next world, but so are we in this world.
To nie jest prawdą w twoim fizycznym ciele.
That is not true in your physical body. Your physical body is not like Jesus yet.
To twoje fizyczne ciało jeszcze nie jest jak Jezus.
You're going to receive a glorified body.
Otrzymasz uwielbione ciało, ale teraz masz zniszczalne ciało.
But right now you've got a corruptible body. Your soul, your mental, emotional part is not like Jesus.
Twoja dusza, twoja umysłowa, emocjonalna część nie jest jak Jezus.
It can be renewed to a degree, but Paul said in 1 Corinthians chapter 13 that we know in part and we prophesy in part.
Do pewnego stopnia może zostać odnowiona, ale Paweł powiedział w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 13, że po części poznajemy i po części prorokujemy.
Even the Apostle Paul
Nawet apostoł Paweł, człowiek, który napisał połowę ksiąg w Nowym Testamencie, powiedział, że nadal nie był zupełny w swoim rozumieniu.
A man who wrote half of the books in the New Testament, said he still wasn't complete in his understanding. I guarantee you, Jesus is complete in his understanding.
Zapewniam cię, Jezus jest zupełny w swoim rozumieniu, tak więc nasze ciało i nasza dusza nie są jak Jezus, ale jak Jezus jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie w naszym duchu.
So our body and our soul aren't like Jesus, but as Jesus is, so are we in this world in our spirit. Your born-again spirit is created righteous and truly holy, and it's identical to Jesus.
Twój narodzony na nowo duch został stworzony sprawiedliwym i prawdziwie świętym i jest identyczny jak Jezus.
1 Corinthians chapter 6, verse 17, he that is joined unto the Lord is one spirit.
Pierwszy list do Koryntian 6:17, kto zaś łączy się z Panem, jest z nim jednym duchem.
And the Greek word heis, H-E-I-S, that was translated one there, it means a singular one to the exclusion of another.
Greckie słowo heis, które przetłumaczono tutaj jako jeden, oznacza jeden z wykluczeniem drugiego. To nie tak, że jesteśmy podobni, że jesteśmy troszkę jak Jezus, że On jest tutaj, a my na dole tutaj.
It's not like we're similar. It's not like we're a little bit like Jesus, like he's up here and we're down here. No, in the spirit realm, you have the Spirit of His Son, the Spirit of God's Son, Jesus, sent into your heart.
Nie, w sferze duchowej masz ducha Jego Syna. Duch Syna Bożego, Jezusa, został posłany do twojego serca. List do Galacjan 4:6 i woła: Abba, Ojcze, Chrystus żyje w tobie.
Galatians chapter 4, crying, Abba, Father. Christ is living in you. Romans chapter 8, verse 9 says, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
List do Rzymian 8:9 mówi: a jeśli ktoś nie ma ducha Chrystusa, ten do niego nie należy.
If you are truly born again, you have the Spirit of Christ living on the inside of you.
Jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo, duch Chrystusa żyje w twoim wnętrzu.
Galatians 2:20, I am crucified with Christ.
List do Galacjan 2:20, z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję, ale już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus.
Nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me.
A to, że teraz żyję w ciele, żyję w wierze Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał za mnie samego siebie.
And the life that I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me. You have Christ living on the inside of you.
W twoim wnętrzu żyje Chrystus
And because of it, you are righteous and pure in your spirit.
i dlatego jesteś sprawiedliwy i czysty w swoim duchu.
And I spent all last week just developing those things.
Cały zeszły tydzień poświęciłem na rozwinięcie tych kwestii.
And some people, they are so controlled by what they see and what they feel that they just can't believe this.
Niektórzy ludzie są tak kontrolowani przez to, co widzą i czują, że nie potrafią w to uwierzyć.
They think, man, if I was pure, if I had Christ, if I had the same power living on the inside of me that raised Christ from the dead, Ephesians 1:19, I'd know it.
Myślą, gdybym był czysty, gdybym miał Chrystusa, gdyby w moim wnętrzu żyła ta sama moc, która wzbudziła Chrystusa z martwych.
And no, you wouldn't, because it's in the spirit realm, not in your physical realm.
List do Efezjan 1:19. Wiedziałbym o tym. Nie, nie wiedziałbyś, ponieważ ona znajduje się w wymiarze duchowym, a nie w wymiarze fizycznym.
You can only see, taste, hear, smell, and feel what is true in your physical body and in your mental, emotional part.
Możesz tylko zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać i poczuć to, co jest prawdą w twoim fizycznym ciele i w umysłowej, emocjonalnej części ciebie.
You cannot feel your spirit. You can't see your spirit in a mirror.
Nie możesz poczuć swojego ducha, nie możesz zobaczyć swojego ducha w lustrze.
And so some people who are just carnal, limited to only what they can see, taste, hear, smell, and feel, cannot accept that there's a part of them that is righteous and holy and pure and powerful and has authority.
Niektórzy ludzie, którzy są cieleśni, ograniczeni tylko do tego, co mogą zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać i poczuć, nie potrafią zaakceptować, że mają część siebie, która jest sprawiedliwa, święta, czysta, potężna i która ma autorytet.
They just can't believe it. But that's what faith is. Faith is believing this report, what the Bible says about you.
Nie potrafią w to uwierzyć, ale właśnie tym jest wiara.
And I've quoted all of these verses.
Wiara to wierzenie temu raportowi, temu, co mówi o tobie Biblia.
Now, here's another problem that some people have. Some people will say, well, all right, I accept that when I got born again,
Cytowałem już wszystkie te wersety. Oto kolejny problem, jaki niektórzy mają.
I became pure. I was created in righteousness and true holiness, and that all of those things may have been true the moment I got born again, but I've sinned since then.
Niektórzy ludzie powiedzą, no dobrze, przyjmuję, że kiedy narodziłem się na nowo, stałem się czysty, że zostałem stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i że to wszystko mogło być prawdą w chwili, w której narodziłem się na nowo, ale od tamtej pory zgrzeszyłem.
And the average Christian believes that after they're born again and once they sin, that they lose all of these things that I've been talking about, and that you've got to repent and go through getting born again again, or getting back Into relationship.
Przeciętny chrześcijanin wierzy, że po tym, jak narodził się na nowo, kiedy zgrzeszył, że stracił wszystko to, o czym mówiłem, że musi się opamiętać i na nowo narodzić się na nowo lub powrócić do relacji.
There's two main categories that the church world has basically fallen into.
Istnieją dwie główne kategorie, w które wpadł świat kościelny.
One of them is like the extreme Pentecostals that believe every time you sin that you are lost and you lose your salvation.
Jedna z nich to ekstremalni zielonoświątkowcy, którzy wierzą, że za każdym razem, kiedy zgrzeszysz, jesteś zgubiony i tracisz swoje zbawienie i gdybyś umarł z niewyznanym grzechem w swoim życiu, poszedłbyś do piekła.
And if you were to die with an unconfessed sin in your life, then you would go to hell, even though you might have been serving God for 20, 30, 40 years or whatever.
Nawet jeśli służyłeś Bogu przez 20, 30, 40 lat i gdybyś umarł z niewyznanym grzechem, pójdziesz do piekła.
But if you die with an unconfessed sin, you'd go to hell. If you committed adultery, and then you were driving back home after committing adultery, and if you hadn't repented of it and confessed it, and you had a car wreck and died, you'd go to hell, even though you've been born again for 30, 40 years or whatever.
Jeśli popełniłbyś cudzołóstwo, potem jechałbyś do domu po popełnieniu cudzołóstwa, gdybyś się z tego nie opamiętał i tego nie wyznał, a miałbyś wypadek i byś umarł, poszedłbyś do piekła, mimo że byłeś narodzony na nowo przez 30 czy 40 lat.
Now, that's the ultra-Pentecostal that believe that. A lesser interpretation, but it's really the same thing, just with less consequences, is like the evangelicals.
Tak wierzą skrajni zielonoświątkowcy w USA. Lżejsza interpretacja, to samo, ale z mniejszymi konsekwencjami, to ewangelikalnie wierzący w Stanach Zjednoczonych.
Evangelicals basically don't believe you lose your salvation every time you sin.
Oni wierzą, że nie tracisz swojego zbawienia za każdym razem, kiedy zgrzeszysz, nadal jesteś zbawiony i gdybyś umarł z niewyznanym grzechem, nadal poszedłbyś do nieba, ale nie otrzymasz żadnych Bożych błogosławieństw, Bóg nie będzie miał z tobą relacji, odbierze ci radość, nie użyje cię, jeśli masz jakiś niewyznany grzech w swoim życiu.
You're still saved, and if you were to die with an unconfessed sin in your life, you'd still go to heaven, but you won't get any of God's blessings. God won't fellowship with you. He will take your joy away. He won't use you if you have any unconfessed sin in your life. That's actually the same thing, just with lesser consequences.
To tak naprawdę to samo, ale z lżejszymi konsekwencjami.
In other words, God's still going to hold your sins against you.
Innymi słowy, Bóg nadal będzie trzymał przeciwko tobie twoje grzechy, ale Biblia tego nie naucza.
But that's not what the Bible teaches. Let me say it this way. What would happen if you were to,
Powiem to tak, co by się stało, gdybyś na przykład jechał 90 km na godzinę na drodze z ograniczeniem do 88 km na godzinę, miałbyś wypadek i umarłbyś?
say for instance, go 56 miles an hour in a 55 mile an hour zone and you had a car wreck and died? Would you go to hell because you had a sin in your life?
Poszedłbyś do piekła, ponieważ miałeś grzech w swoim życiu?
The Lord told us to obey the laws of the land, and the speed limit's 55 and you went 56.
Pan powiedział nam, żebyśmy przestrzegali praw danej ziemi, a ograniczenie było do 88, a ty jechałeś 90.
Would you go to hell if you went 56 in a 55 mile an hour zone and had a wreck and died?
Poszedłbyś do piekła, ponieważ jechałeś 90 na drodze z ograniczeniem do 88 km na godzinę.
Well, I can guarantee you nearly every person watching this would say, well, no way.
Miałeś wypadek i umarłeś.
Why? The Bible says, James chapter 2, verse 10, if you keep the whole law and yet offend in one point, you become guilty of all.
Zapewniam cię, prawie każdy oglądający ten program powie, nie ma mowy. Dlaczego? Biblia mówi w liście Jakuba 2:10, kto bowiem przestrzega całego prawa, a przekroczy jedno przykazanie, staje się winny wszystkich.
He told you to obey the laws of the land, that they are put there by God. And if you're speeding, you aren't obeying the laws of the land.
On powiedział ci, żebyś przestrzegał praw tej ziemi, że zostały one ustanowione przez Boga, a jeśli przekraczasz prędkość, nie przestrzegasz praw tej ziemi.
Why would you go to hell for that? The same as if you committed adultery. Well, see, most people say, well, no, I don't believe that because all of us have sped.
Dlaczego nie miałbyś za to pójść do piekła tak samo, jak za popełnienie cudzołóstwa?
All of us fail in some way all of the time. You may not commit one of the big 10, but you are transgressing, if nothing else.
Większość ludzi powie, nie wierzę w to, ponieważ wszyscy przekraczaliśmy prędkość. Wszyscy w jakiś sposób zawodzimy cały czas.
There's people right now that because I'm even saying these things, you're mad at me.
Możesz nie dopuścić się czegoś z 10 przykazań, ale łamiesz prawo.
And I'm your brother in the Lord. And whether you like it or not, I am a part of the body of Christ, and your attitude towards me is wrong.
Chociażby to, ponieważ mówię te rzeczy, są na mnie źli. Jestem twoim bratem w Panu i niezależnie od tego, czy ci się to podoba, czy nie, jestem częścią ciała Chrystusa i twoja postawa wobec mnie jest zła.
<laughs> See, some people say, but well, it's only the big sins that make you lose your salvation. No, the Bible says if you keep one, if you keep all of them but one, and if you miss just one thing, you become guilty of everything.
Niektórzy mówią, ale to tylko wielkie grzechy sprawiają, że tracisz swoje zbawienie. Nie, Biblia mówi, że jeśli zachowasz wszystkie prawa poza jednym i pominiesz tylko jedno, staniesz się winnym wszystkich.
So people who believe you lose your salvation every time you sin and you have to get born again again,
Ludzie, którzy wierzą, że tracisz swoje zbawienie za każdym razem, kiedy zgrzeszysz i że musisz na nowo narodzić się na nowo, Pismo tego nie naucza.
That's not what the Scripture teaches. If I really believed that, then the moment you got born again, I'd kill you. I might go to hell for killing you, but that's the only way you'd ever get to heaven, if you had to have every sin confessed.
Gdybym naprawdę w to wierzył, to zabiłbym cię w chwili, w której narodziłbyś się na nowo. Ja może pójdę do piekła za zabicie ciebie, ale dla ciebie to jedyny sposób na dostanie się do nieba, jeśli musisz mieć wyznany każdy grzech.
We sin all the time, not only in the things we do that are acts of commission, but acts of omission.
Grzeszymy cały czas. Nie chodzi tylko o rzeczy, które popełniamy, ale także to, czego zaniechamy.
We fail to be the person. You don't love your mate the way that Christ loved the church.
Zawodzimy w tym. Nie kochasz swojej żony w sposób, w jaki Chrystus kocha Kościół.
You don't submit to your husband the way that the church is supposed to submit to Christ.
Nie poddajesz się swojemu mężowi tak, jak Kościół powinien poddawać się Chrystusowi.
You don't always
Nie zawsze jesteś tak kochający i dobry wobec innych, tak jak wiesz, że powinieneś być.
be as loving and kind towards other people as you know you should be. You get caught up in your own self.
Skupiasz się na sobie.
If you had to have every sin confessed, the only way for you to go to heaven is to get born again and then have somebody kill you right then before you had time to mess up.
Jeśli musiałbyś mieć wyznany każdy grzech, jedynym sposobem, byś dotarł do nieba, byłoby narodzenie się na nowo i zostanie przez kogoś zabitym, zanim to popsujesz.
And the lesser interpretation, well, you don't lose your salvation, but you lose all of your fellowship.
A lżejsza interpretacja, że nie tracisz swojego zbawienia, ale tracisz całą relację.
If that was so, well, then you'd never be able to fellowship with God because, again, we all fail in all kinds of areas, not just the big 10, the 10 Commandments, but we fail to be the person, the husband, the wife that we're supposed to be, etc.
Gdyby tak było, nigdy nie byłbyś w stanie mieć relacji z Bogiem, ponieważ wszyscy zawodzimy w różnych dziedzinach, nie tylko w Wielkiej Dziesiątce, w 10 przykazaniach. Zawiedliśmy w byciu osobą, mężem, żoną, którą być powinniśmy.
That is not what the Word of God teaches.
Słowo Boże tego nie naucza.
You relate to God on the basis of what He did for you and not what you do for Him.
Odnosisz się do Boga na podstawie tego, co On zrobił dla ciebie, a nie tego, co ty robisz dla Niego.
You have to worship Him in spirit and in truth, is what it says in John chapter 4, verse 24.
Musisz Go czcić w duchu i w prawdzie, tak mówi Ewangelia Jana 4:24. On jest duchem, musisz Go czcić w duchu i w prawdzie, a w swoim duchu, w swoim narodzonym na nowo duchu jesteś doskonały.
He's a spirit. You must worship Him in spirit and in truth. And in your spirit, your born-again spirit, you are perfect. But now somebody comes back to the question that I brought up earlier.
Ktoś wróci teraz do pytania, które postawiłem wcześniej.
Well, I was created that way when I got born again, but I've sinned.
Zostałem tak stworzony, kiedy narodziłem się na nowo, ale zgrzeszyłem.
My spirit isn't perfect anymore.
Mój duch nie jest już doskonały, został splamiony.
It's been stained.
Nie tego naucza Pismo.
That's not what the Scripture teaches. Let me use some scriptures here.
Pozwól, że posłużę się tutaj kilkoma wersetami.
Ephesians chapter 1 and verse 13.
List do Efezjan, pierwszy rozdział, 13 werset. Gdybym miał czas, mógłbym pokazać to w kontekście i dokładniej to wyjaśnić, ale list do Efezjan, pierwszy rozdział, 13 werset mówi: w nim i wy położyliście nadzieję, kiedy usłyszeliście słowo prawdy, Ewangelię waszego zbawienia.
If I had time, I could put this in its context and explain this in more detail. But Ephesians chapter 1, verse 13 says, In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you were sealed with that Holy Spirit of promise.
W nim też, gdy uwierzyliście, zostaliście zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym.
This is saying that once you got born again, you had been sealed.
Ten werset mówi, że kiedy narodziłeś się na nowo, zostałeś zapieczętowany.
You know, we use the word seal to describe a number of things.
Używamy słowa zapieczętowany do opisania wielu rzeczy.
Like you could put a seal, like in the old days, if they had let's say that they had a book like this, and if they wanted to make sure that nobody opened it until it was sent to the person who was supposed to read it, they would put a seal on it, and some wax or something, and they would use their ring and imprint it.
Możesz coś zapieczętować, jak w dawnych czasach. Powiedzmy, że ktoś miałby taką książkę i chciałby mieć pewność, że nikt jej nie otworzy, dopóki nie dotrze ona do osoby, która ma ją przeczytać. Zrobiłby na niej pieczęć. Wylałby wosk, wziąłby swój pierścień i go w nim odcisnął.
And if that seal wasn't broken, well, then you could guarantee nobody had opened it.
Jeśli pieczęć nie została złamana, możesz mieć pewność, że nikt jej nie otwierał.
But if the seal was broken, then somebody had tampered with it.
Jednak jeśli pieczęć była złamana, wtedy ktoś przy niej majstrował.
So we can use a seal as a stamp of approval, some kind of verification that something has happened.
Tak więc możemy użyć pieczęci jako znaku potwierdzającego, swego rodzaju potwierdzenia, że coś się wydarzyło.
But the way that this is being used is talked about Like when a woman makes preserves and you put it in a glass jar and then you put paraffin or something over the top that seals it and keeps impurities from coming in there.
Jednak tutaj to słowo zostało użyte w porównaniu do kobiety, która robi przetwory i wkłada je do szklanych słoików, a potem górę słoika zalewa parafiną, która go zamyka i powstrzymuje przedostanie się nieczystości do środka.
And so you can actually can fruit or jellies, things like this, and put a seal over it, and you can have that stuff last for a very long time because the airborne impurities aren't getting in there.
Możesz zawekować owoce czy dżemy, zapieczętować je i sprawić, że wytrzymają bardzo długi czas, ponieważ nieczystości z powietrza się do nich nie dostaną.
This is the way that this is talking about.
O tym jest tutaj mowa.
Your spirit was created righteous and truly holy, Ephesians 4:24.
Twój duch został stworzony sprawiedliwym i prawdziwie świętym. List do Efezjan 4:24.
And then once you believed, you were sealed by the Holy Spirit.
I kiedy uwierzyłeś, zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, zostałeś próżniowo zapakowany, zostałeś zamknięty Duchem Świętym.
You were vacuum packed. You were encased by the Holy Spirit. So what this means is your spirit was created in righteousness and true holiness.
Oznacza to, że twój duch został stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
As Jesus is, so are you in this world in your spirit.
Jaki Jezus jest, taki ty jesteś na tym świecie w swoim duchu.
In the spirit, you are identical unto Him.
W duchu jesteś identyczny jak On.
He that is joined unto the Lord is one spirit, 1 Corinthians 6:17.
Kto zaś łączy się z Panem, jest z nim jednym duchem. Pierwszy list do Koryntian 6:17.
So in the Spirit, you were created perfect, complete.
W duchu zostałeś stworzony doskonałym, zupełnym, to duch Jezusa Chrystusa.
It is the Spirit of Christ. You are as perfect in your spirit as Jesus is.
W swoim duchu jesteś tak samo doskonały jak Jezus i w chwili, w której uwierzyłeś, Duch Święty zamknął cię, okrył, zapieczętował cię tak, żeby żadne nieczystości nie weszły do środka i tego nie zmieniły.
And the moment you believe, the Holy Spirit encases you, envelops you, seals you so that no impurities enter in and change that. If you sin as a Christian, that sin will enter into your physical body, and it can give Satan access to your body, and he'll give Satan access to your mind.
Jeśli zgrzeszysz jako chrześcijanin, ten grzech wejdzie do twojego fizycznego ciała i może dać szatanowi dostęp do twojego ciała i da szatanowi dostęp do twojego umysłu.
Say, for instance, you go out and you commit adultery.
Powiedzmy, że popełniłeś cudzołóstwo.
Did you know that you were opening yourself up to sexually transmitted diseases, and it could affect you physically?
Wiesz, że otwierasz się na choroby przenoszone drogą płciową i może to wpłynąć na ciebie fizycznie?
It could affect you in your relationship with your lawful mate.
Może to wpłynąć na twoje relacje z prawnym małżonkiem.
It could give you sexually transmitted diseases.
Możesz zachorować na choroby weneryczne.
It could cause all kinds of problems, cause you to be fired from a job, to be laid off from your position in the church.
Może to spowodować całą masę problemów. Możesz zostać wyrzucony z pracy, możesz zostać zwolniony ze swojej pozycji w kościele.
There could be physical consequences, and it's going to give Satan access to bring condemnation unto you and guilt.
Mogą wyniknąć z tego fizyczne konsekwencje. Da to szatanowi dostęp, by wnieść potępienie i poczucie winy.
And it has all kinds of ramifications in the physical body and in your soulish realm.
Niesie to ze sobą całą masę konsekwencji dla fizycznego ciała i twojej duszy, ale jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo,
But if you are truly born again, that spirit has been sealed, and that sin of adultery did not corrupt your spirit.
ten duch został zapieczętowany i ten grzech cudzołóstwa nie zanieczyścił twojego ducha.
Your spirit is sealed, and it remains holy and pure, even though in your physical body you aren't.
Twój duch jest zapieczętowany i pozostaje święty i czysty, mimo tego, że w swoim fizycznym ciele taki nie jesteś.
Now, I know that this is messing with a lot of people's doctrine.
Wiem, że to zadziera z doktrynami wielu ludzi.
There's a lot of people think, well, you're just saying then that because in the spirit you're saved and you're sealed, then it's okay for you to go live in sin.
Wielu powie, twierdzisz, że ponieważ w duchu jesteś zbawiony i zapieczętowany, to w porządku jest żyć w grzechu?
No, that's not what I'm saying.
Nie, tego nie mówię.
If you say that, you did not listen to what I said.
Jeśli tak twierdzisz, to nie słuchałeś tego, co mówiłem.
It'll open you up to sexually transmitted diseases.
To otworzy cię na choroby weneryczne, na problemy w twoim małżeństwie, będziesz musiał zacząć kłamać, żeby to zatuszować.
It will open you up to problems in your marriage. You'll have to start lying to cover up and to start doing things.
Przyniesie to ze sobą potępienie i inne rzeczy.
It's going to bring condemnation, and on and on it I guarantee if you are living in sin, you are absolutely stupid.
Zapewniam cię, jeśli żyjesz w grzechu, jesteś absolutnie głupi.
It is stupid.
To głupota.
Sin is not smart.
Grzech nie jest mądry.
You know, I could name names right now, but there was a minister who had the largest ministry the world had ever seen.
Mógłbym podać teraz nazwiska. Był pewien usługujący, który posiadał największą służbę, jaką widział świat.
And this is back 25, 30 years ago. He was bringing in $8 million a month.
Miało to miejsce 25-30 lat temu. Jego dochód wynosił 8 milionów dolarów miesięcznie.
He was just hitting on all cylinders, and then he went and had a sexual
Działał na pełnych obrotach, a potem poszedł na schadzkę z prostytutką.
tryst. He says he didn't commit adultery, but he watched prostitutes undress and strip in front of him.
Twierdzi, że nie popełnił cudzołóstwa, ale oglądał prostytutkę, która się rozbierała i robiła dla niego striptease.
I find it hard to believe that you would go that far and not go all the way.
Ciężko mi uwierzyć, że zaszedł tak daleko i nie poszedł na całość, ale nawet gdybyś przyjął to, co powiedział, to kosztowało go służbę.
But anyway, even if you accept what he said, it cost him his ministry. And today he's still in the ministry. He's still ministering, but he is a fraction.
Dzisiaj nadal jest w służbie, dalej usługuje, ale to tylko ułamek.
My ministry is much bigger than his. He is a fraction of what he did.
Moja służba jest dużo większa od niego.
It's stupid. It is absolutely stupid to do something like that.
Posiada ułamek tego, co kiedyś. To głupota, to całkowita głupota, żeby zrobić coś takiego, ale chcę powiedzieć, że Bóg cię kocha, głupolu.
But the point I'm making is God loves you, stupid. Your spirit has not changed.
Twój duch się nie zmienił. Twój duch jest zapieczętowany przez Ducha Świętego.
Your spirit is sealed by the Holy Spirit. And if this man was truly born again, which I believe he was, and he went out and sinned, it cost him his ministry.
Jeśli ten człowiek był naprawdę narodzony na nowo, a wierzę, że był, kiedy zgrzeszył, to kosztowało go jego służbę, kosztowało go szacunek.
It cost him respect. I'm sure that there was marital problems.
Jestem pewny, że pojawiły się problemy małżeńskie, z pewnością ludzie go wyśmiewali, stał się obiektem wielu żartów.
I'm sure that people have ridiculed him. He's been the butt of many jokes. On and on you could go. I'm sure that there's guilt, there's condemnation that he's had to deal with.
Można wymieniać tak dalej. Jestem pewny, że pojawiło się poczucie winy i potępienie, z którym musiał sobie poradzić.
And it is just stupid. But if he was truly born again, which I believe he was, then his spirit, it didn't change his spirit.
To zwykła głupota, ale jeśli był naprawdę narodzony na nowo, a wierzę, że był, to nie zmieniło jego ducha.
In John 4:24, God is a spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
Ewangelia Jana 4,24. Bóg jest duchem, więc ci, którzy go czczą, powinni go czcić w duchu i w prawdzie.
And the truth is that he still has his relationship with God.
A prawda jest taka, że on nadal posiada swoją relację z Bogiem.
Romans chapter 11, verse 29 says, the gifts and the callings of God are without repentance.
List do Rzymian 11,29 mówi: nieodwołalne są bowiem dary i powołanie Boże.
Do you know God hadn't removed his anointing from that man?
Wiesz, że Bóg nie zabrał swojego namaszczenia od tego człowieka?
He hasn't changed his calling.
Nie zmienił jego powołania?
They're without repentance.
Jest ono nieodwołalne.
And this man is now back in ministry, and he's ministering.
Ten człowiek wrócił teraz do służby i usługuje i raz na jakiś czas widzę go w telewizji, ale jest tylko ułamkiem tego, kim kiedyś był.
And every once in a while I'll see him on TV, but he is just a fraction of what he used to be. He's reaching a fraction of the people.
Dociera do ułamka ludzi, jestem pewny, że jego dochód to ułamek tego, czym był kiedyś.
I'm sure his income is a fraction of what it used to be. So I am not saying that because your spirit has been sealed, and if you go and commit sin in your body or in your mind, that it doesn't penetrate your seal around your spirit, that you still remain holy, and you still, God is a spirit, and God is looking at you in the spirit, and therefore you can still walk in the fullness of God's love and blessing.
Tak więc nie mówię, że ponieważ twój duch został zapieczętowany, jeśli popełnisz grzech w swoim ciele lub swoim umyśle, on nie przeniknie przez pieczęć, która znajduje się dookoła twojego ducha, nadal jesteś święty. Bóg jest duchem i Bóg patrzy na ciebie w duchu i dlatego możesz dalej chodzić w pełni Bożej miłości i błogosławieństwa, ale nie mówię tego, żebyś mógł iść grzeszyć.
I am not saying that so that you can go out and sin. If you are living in sin, it is absolutely stupid.
Jeśli żyjesz w grzechu, jest to absolutna głupota.
Quit doing it. But God loves you, stupid.
Przestań to robić, ale Bóg cię kocha, głupolu.
The reason I say this is not to encourage sin, but all of us sin and come short of the glory of God.
Mówię o tym nie po to, żeby zachęcać do grzechu. Wszyscy grzeszymy i brak nam chwały Bożej.
Even after you're born again.
Nawet po tym, jak narodziłeś się na nowo.
And if you don't understand that your spirit has been sealed, and if you think that every time you sin, whether it's one of the big 10 or if it's a lesser sin, which is, again, men's perspective, God said that if you keep the whole law and yet offend in one point, you become guilty of all.
Jeśli nie rozumiesz, że twój duch został zapieczętowany, jeśli myślisz, że za każdym razem, kiedy zgrzeszysz, niezależnie od tego, czy to grzech z 10 przykazań, czy mniejszy grzech, co powtarzam, jest tylko ludzką perspektywą. Bóg powiedział, że jeśli przestrzegasz całego prawa, a przekroczysz jedno przykazanie, stajesz się winnym wszystkich.
So from God's standpoint, there are no little sins. There are no white sins.
Więc z Bożego punktu widzenia nie ma małych grzechów, nie ma białych grzechów.
Sin is sin. And if you don't understand that your spirit has been sealed, well, then when you sin and when you come short, you are going to come under this condemnation.
Grzech to grzech i jeśli nie rozumiesz, że twój duch został zapieczętowany, to kiedy zgrzeszysz, wpadniesz w potępienie i zaczniesz myśleć jak skrajni zielonoświątkowcy, że straciłeś swoje zbawienie i musisz na nowo narodzić się na nowo.
You're going to think like the extreme Pentecostals, the ultra-Pentecostals, that you lose your salvation and you got to be born again again. And so you go back to square one and you start all over and you have to start the whole growing process again.
Wrócisz do punktu wyjścia, zaczniesz od początku i zaczniesz na nowo cały proces wzrostu.
Man, that is torment.
Ludzie, to męczarnia.
That is torment to think that you would lose your salvation, or even if it's the lesser interpretation that most evangelicals have, that you don't lose your salvation, but you lose all your right standing with God and you aren't blessed.
To męczarnia, myślenie, że miałbyś stracić swoje zbawienie. A nawet jeśli to lżejsza interpretacja, którą posiada większość ewangelikalnie wierzących w USA, że nie tracisz swojego zbawienia, ale tracisz swoją właściwą pozycję przed Bogiem i nie jesteś błogosławiony.
And now you got to start all over and you got to begin again. You aren't ever going to get very far.
I teraz musisz zacząć od początku i musisz zacząć od nowa.
You'll take 2 steps forward and then 3 steps back, and then you just be doing this and you never move on into maturity.
Nigdy za daleko nie dojdziesz. Zrobisz 2 kroki do przodu, a potem 3 kroki do tyłu.
And sad to say, this is where the vast majority of Christians live, just in and out, thinking that God is pleased with them today because they hadn't messed up.
Będziesz to powtarzał i nigdy nie przejdziesz do dojrzałości. Przykro to mówić, ale w tym miejscu żyje zdecydowana większość chrześcijan, tam i z powrotem, myśląc, że dzisiaj Bóg jest z nich zadowolony, ponieważ nie narozrabiali, ale potem, kiedy zrobią coś złego, kiedy nie czytają słowa, kiedy się nie modlą, kiedy się zezłoszczą, kiedy się pokłócą, znowu są z niczym.
But then when they do something wrong, when they don't study the Word, when they don't pray, when they get mad, when they have a fight, well, then they're just back to nothing. That's the reason they have mountaintops and valleys, because they aren't walking in the Spirit.
To powód, dla którego przeżywają góry i doliny, ponieważ nie chodzą w duchu, nie opierają swojej relacji o to, co zrobił dla nich Jezus, opierają Bożą miłość i akceptację o swoje postępowanie.
They aren't basing their relationship on what Jesus did for them. They are basing God's love and acceptance on their performance, and your performance is up and down. If you have mountaintops and valleys, highs and lows and stuff, it's because you are not resting in what Christ has done for you.
A twoje postępowanie ma swoje wzloty i upadki. Jeśli przeżywasz góry i doliny, wzloty i upadki, jest tak, ponieważ nie odpoczywasz w tym, co Chrystus zrobił dla ciebie, ale żyjesz w zwiedzeniu, że Boża miłość, błogosławieństwo, namaszczenie i moc poruszająca się przez ciebie są zależne od tego, co robisz.
But you are under the deception of thinking that God's love and blessing and anointing and power flowing through you is dependent upon what you do. You aren't basing it on who you are in the Spirit.
Nie opierasz tego o to, kim jesteś w duchu. Opierasz to o swoje uczynki w ciele.
You're basing it on your actions in the flesh. And the problem is that you live in a fallen world, and even though 1/3 of you is born again and you're now recreated and perfect in your spirit, 2/3 of you is still flesh, and you mess up.
I problem polega na tym, że żyjesz w upadłym świecie i chociaż 1/3 ciebie jest narodzona na nowo i jesteś teraz odtworzony i doskonały w swoim duchu, 2/3 ciebie to nadal ciało i zawodzisz.
You make mistakes. You do not know all things.
Popełniasz błędy, nie wiesz wszystkiego.
And if you are living in the flesh and basing your relationship with God upon you, then you are going to be up and down like a yo-yo.
Jeśli żyjesz w ciele i opierasz swoją relację z Bogiem na sobie, to będziesz na górze i w dole niczym jojo.
But when you get to where you understand that, man, my spirit, I was born again.
Ale kiedy dojdziesz do miejsca, w którym rozumiesz, w moim duchu narodziłem się na nowo.
I'm a new creature in Christ Jesus.
Jestem nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie.
Old things have passed away.
To, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
All things have become new. As Jesus is, so am I.
Jak Jezus jest, taki jestem i ja.
I was created in righteousness and true holiness.
Zostałem stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
I am joined unto the Lord in the Spirit, and I am one spirit with the Lord.
W duchu jestem złączony z Panem i jestem z Nim jednym duchem.
Once you understand This, and you begin to start living and identifying with God through your spirit, not your flesh, I tell you, it changes everything.
Kiedy to zrozumiesz i zaczniesz żyć i utożsamiać się z Bogiem przez swojego ducha, a nie przez swoje ciało, mówię ci, to wszystko zmienia.
It's awesome.
To jest wspaniałe, wspaniałe.
It's awesome. You may not have as great highs because you aren't going to take pride.
Możesz nie przeżywać tak wielkich wzlotów, ponieważ nie będziesz dumny, nie będziesz odczuwał tych samych emocji.
You aren't going to get into the same emotion about, man, look how awesome I am. You may not hit the same highs because you recognize that, God, this was wonderful, but it's you that did it.
Ludzie, zobaczcie, jaki jestem wspaniały. Może nie będziesz przeżywał tych samych wzlotów, ponieważ zrozumiesz, Boże, to było wspaniałe, ale Ty to zrobiłeś, nie ja.
It wasn't me. But then you won't have the same lows either.
Ale nie będziesz również przeżywał tych samych dołków.
When you mess up, you won't just grovel in the dirt and say, oh, God, how could you love somebody like me?
Kiedy nawalisz, nie będziesz czołgać się po ziemi, mówiąc, o Boże, jak możesz kochać kogoś takiego jak ja?
You'll understand that the reason He loves somebody like you is because you got born again.
Będziesz rozumiał, że On kocha kogoś takiego jak ty, ponieważ narodziłeś się na nowo i w swoim duchu jesteś zupełnie nową osobą.
And in your spirit, you're a brand new person. And in your spirit, you're identical to Jesus, and He's justified.
W swoim duchu jesteś identyczny jak Jezus, a On jest usprawiedliwiony, jest sprawiedliwy w kochaniu ciebie, ponieważ w swoim duchu jesteś wspaniały.
He's just in loving you because in your spirit, you're awesome. And God is a spirit. And if you are truly worshiping Him, you must worship Him in spirit and in truth.
Bóg jest duchem, jeśli naprawdę Go czcisz, musisz Go czcić w duchu i w prawdzie.
I tell you, when I understood these things, it has transformed my life.
Kiedy to zrozumiałem, to przemieniło moje życie.
It has just given me a stability.
To dało mi stabilność.
You know, when people introduce me for the first time, the number one thing that they say about me is that they say he's the same all of the time, whether he's on TV or in a pulpit or whether you meet him out on the street, he's the same.
Kiedy ludzie przedstawiają mnie po raz pierwszy, pierwsza rzecz, którą o mnie mówią, to Andrew jest taki sam cały czas. Czy to w telewizji, czy za pulpitem, czy kiedy spotkasz go na ulicy, jest taki sam.
And to me, that's a strange introduction.
Dla mnie to dziwna prezentacja.
It makes me wonder, what are other people?
To sprawia, że zastanawiam się, jacy są inni ludzie.
And really what other people are at their best when they're behind the pulpit, at their best when they're on television, but then other times they're just depressed and discouraged and fighting things.
I naprawdę większość ludzi jest najlepszą wersją siebie, kiedy stoją za pulpitem, kiedy są w telewizji, ale w innych przypadkach są przygnębieni, zniechęceni i zmagają się z różnymi rzeczami.
That's because they don't understand what I've called spirit, soul, and body.
Jest tak, ponieważ nie rozumieją tego, co ja nazywam duch, dusza i ciało.
They aren't walking and relating to God based on the spirit. They're doing it based on their flesh.
Nie żyją i nie odnoszą się do Boga w oparciu o ducha, ale w oparciu o swoje ciało.
I'm out of time today, but I've got a lot of great things to share this week.
Skończył mi się czas, ale mam do powiedzenia wiele wspaniałych rzeczy w tym tygodniu.
This book entitled Spirit, Soul, and Body will change your life.
Ta książka pod tytułem Duch, dusza i ciało zmieni twoje życie.
And I've got it in English and Spanish. I've got a study guide in English and Spanish.
Mam ją po polsku i po angielsku, mam podręcznik po angielsku i po hiszpańsku, mamy płyty CD, DVD, mam ilustrowane nauczanie Duch, dusza i ciało, które jest wspaniałe, a nawet mam audiobook Duch, dusza i ciało, który czyta moja żona.
We've got CDs, we've got DVDs. I've got an illustrated Spirit, Soul, and Body that is awesome. And I even have an audio book on Spirit, Soul, and Body that my wife read. So listen to our announcer and please call or write today.
Wysłuchaj naszego lektora i proszę zadzwoń lub napisz już dziś.
I learned through Spirit, Soul, Body that I am saved, and once I accept Jesus in my life and in my heart, it's a done deal.
Dzięki nauczaniu Duch, dusza i ciało nauczyłam się, że jestem zbawiona i kiedy przyjęłam Jezusa do mojego życia i do mojego serca, sprawa została załatwiona.
All I have to do is accept it and believe it, and it's done.
Wszystko, co musiałam zrobić, to przyjąć i uwierzyć i tyle.
But it did set me free to knowing that my spirit man can never sin, and it's always in right standing with God.
To uwolniło mnie do poznania, że mój duchowy człowiek nigdy nie może zgrzeszyć i że zawsze stoi we właściwej pozycji przed Bogiem.
And it gave me that freedom to be able to just have a deeper relationship with our Lord.
To dało mi wolność do posiadania głębszej relacji z naszym Panem. Książka Duch, dusza i ciało jest dostępna w języku polskim za cenę 29 zł. Możesz ją zdobyć poprzez naszą stronę internetową lub dzwoniąc do nas.
Jest ona również dostępna w formie audiobooka za cenę 24 zł 90 groszy. Są to pliki MP3, które możesz odtworzyć na tablecie, smartfonie czy komputerze. Zdobądź te materiały już dziś, wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep. Znajdziesz tam również więcej nauczań wideo oraz artykułów Andrew, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę.
You know, because of all of the pandemic restrictions that they've had on travel, I haven't gone to some of our foreign places where I normally go, but we've been sharing the gospel through live stream, and we are coming to your area.
Ze względu na restrykcje związane z podróżowaniem podczas pandemii nie odwiedzałem zagranicy tak, jak normalnie bym to robił, ale dzielimy się Ewangelią poprzez transmisję na żywo. I jedna z nich będzie w Twoim kraju.
We've got all of the information there on the screen, and I'm going to be doing a live stream right there with you.
Na ekranie znajdziesz wszystkie informacje. Będę robił transmisję na żywo dla Polski.
I would encourage you to check it out and join us for the live stream in your area.
Zachęcam Cię, byś zasięgnął informacji i dołączył do nas podczas internetowej konferencji w Polsce.